Dobry wieczór, kochani. Zgodnie z obietnicą będzie kolejne nagranie. Miało być siedemdziesiąt siedem, ale będzie tylko jeszcze jedno. A, e, bo chciałem się odnieść do tego, o czym zapomniałem wam. Poczekajcie, bo tu mam jakiś cień, który mnie denerwuje. Tu, widzicie? Tu, tu jest, tu jest cień. E, znaczy, tu jest cień. Tu, tu, tu. O, już, no. Znaczy jest. Nie wiem skąd. A to z kamery cień. O, czekajcie. Takie odkrycia robię sobie. Chciałem powiedzieć do końca o co, bo tak mieliście mi przypomnieć, co miałem powiedzieć na temat czwartego kwietnia. czwartego kwiecień, czwartego kwiecień, czwartego, nie, czwartego kwietnia to jest moje, to są moje urodziny. Co roku. Z jakiegoś powodu. Pewnie się urodziłem w tym dniu. Natomiast w tym roku jest o tyle ciekawie, że jest rok dwa tysiące dwudziesty. Numerologicznie to jest cztery. Ja jestem urodzony czwartego kwietnia. A w tym roku kończę czterdzieści cztery lata. Taki zbieg okoliczności. Ale ważne jest coś innego. Mówimy ostatnio dużo o tym, czy ja mówię, a wy słuchacie. To jest fajne. Mówimy ostatnio dużo o tym koronawirusie, o tej całej aferze, oczyszczanie ziemi, reset, fajnie jest. W poniedziałek czwartego, nie w poniedziałek, w sobotę czwartego kwietnia jest, jest wielka medytacja ogólnoświatowa. Jest na moich, na moim, na mojej grupie facebookowej Jakuboski siedemdziesiąt sześć Gadam, bo lubię. Linka znajdziecie zaraz pod spodem. Tam jest, patrzę, tam się tak błyszczy. Tam jest, tam będzie umieszczone, umieszczona godzina, w której odbędzie się ta medytacja. Polecam gorąco. Nic nie kosztuje, a może uspokoić, a nawet dać coś dobrego dla świata na przykład. A co do komentarzy już po ostatnim filmie, kiedy mówiłem, że w tym resecie, przepraszam, że mi się odbija, ale dopiero zjadłem kolację. O takiej mam żołądek czterdziestoczteroletni, że niestety musi. Mówiłem wam o tym, o tym resecie, o tym, że można znaleźć strasznie dużo dobrych rzeczy dla siebie, że można sobie odbudować świat. Jeden z widzów mi napisał coś takiego, a co mają zrobić rodziny, które w tej chwili nie zarabiają, e, muszę te włosy posprawić, e, które nie zarabiają, a, a mają dom na kredyt, samochód na kredyt i w ogóle i teraz stracą wszystko, bo, bo na kredyt. Może im nie jest potrzebny ten kredyt. Może ten dom jest tylko zwykłym ego, żeby wzięli na kredyt, na który ich nie stać tak naprawdę, bo skoro zapierdalają obydwoje i nie mają czasu dla dzieci. A teraz, kiedy ich reset i kwarantanna zmusiła do siedzenia z dziećmi, to nagle się orientują, że jakie fajne mamy dzieci, ojej. I potrafią mówić. O, kiedy się one nauczyły mówić, nie? Trochę sobie teraz dowcipkuję, ale tak to wygląda, słuchajcie, koronawirus przyniósł naprawdę, ta kwarantanna przyniosła bardzo dużo dobrych rzeczy. Zamknięto ludzi w domach i zmuszono ich do tego, żeby zaczęli się wzajemnie poznawać. Nie używając na przykład, nie wiem, um, telefonów, bo są ze sobą w jednym pokoju, więc trochę głupio by było.
I nagle zaczynają się prostować wartości, które nas opuściły przez ostatnie dwie dekady. Wartości, które polegają na rodzinie, na, na, na wzajemnym rozumieniu się, szacunku, zainteresowaniu się siebie nawzajem. I wracając do tego przysłowiowego domu na kredyt i samochodu na kredyt, czy to taki zwykły przerost ego i ktoś może, a może wielu z was puknie się teraz w głowę i mówi, kurwa, to ja zapierdalałem w tej korporacji czy gdzieś tam, nie widząc żony ani dzieci przez tyle czasu, bo przychodziłem do domu, szedłem spać i wychodziłem z domu, oni jeszcze spali, tylko po to, żeby w moim głupim przekonaniu dać im dom i samochód, z którego i tak nie korzystają, bo wszyscy tam tylko śpią, nikt ze sobą nie rozmawia, nikt ze sobą nie je posiłków, nikt ze sobą nie czyta książek, nie gra w warcaby. Hmm? I nawet jeżeli stracą, tak sobie myślę, nawet jeżeli niektórzy ludzie stracą ten, ten... Ja przepraszam za mój podlaski akcent, ale ja się ostatnio obracam bardzo dużo w, wśród ludzi z Podlasia i mi się udziela, bo ja jestem słuchowcem i natychmiast łapię. Ja zresztą mi się ten akcent bardzo podoba. Znaczy jeszcze nie jest taki ostry, jak powinien być, ale już jest y, bliżej niż dalej do tego, że ze Ślązaka zostanę Podlasiakiem. Nie, nie wiem, czy się tak w ogóle mówi, Podlasiakiem, ale może z wiedźmą z Podlasia szeptuchą zostanę na pewno. Więc y, może, może to nie może, na pewno. To zbliżenie się ludzi ze sobą w rodzinach, e, to może większe rozmawianie ze sobą. Teraz, kiedy wielu z nas ma starszych rodziców, którzy z nami nie mieszkają, nagle się zorientowaliśmy, kurwa, powinienem do mojej mamy dzwonić co najmniej dwa razy dziennie, żeby z nią porozmawiać. Nie mogę jej zobaczyć, ale chcę z nią porozmawiać. I wielu ludzi zaczyna dzwonić do swoich rodziców po kilka razy dziennie, kiedyś odrzucając ich połączenia, kurwa, znowu matka dzwoni, nie? No. Ja myślę, to jest moja opinia, ale ja z reguły mam rację. Po, naprawdę, teraz byłem nieskromny, ale uważam, że na to zasłużyłem, żeby być nieskromnym. Ja w wielu przypadkach mam rację i uważam, że ten reset, który się dzieje w tej chwili, jest bardzo dobry dla nas wszystkich. Jak się wyzbędziemy trochę ego, tak moi sąsiedzi z dołu, którzy właśnie się kłócą od, od kurwa pięciu dni, nie potrafią ze sobą wytrzymać. Oni się wymieniali w drzwiach. Ona pracowała na nocki, a on pracował na dniówki i oni się wymieniali w drzwiach. Byli cichym, doskonałym małżeństwem przez parę lat, jak tu mieszkałem. Teraz są na kwarantannie od tygodnia i tam są awantury, bijatyki, policja już dwa razy była. Ci ludzie się chyba w tej chwili dopiero orientują, że oni nie nadają się jako małżeństwo w ogóle, albo się dogadają, albo się zabiją. Ale mają trójkę dzieci, więc muszą coś z tym zrobić. To też jest ich decyzja, nie będziemy decydować za nich. Fajnie jest, moi drodzy, słyszeć od was głosy, że nie jestem pierdolnięty. Dzisiaj miałem kolejną rozmowę z kolejnym widzem. Tomek z Podlasia, pozdrawiam bardzo serdecznie, nie będę wymieniał z nazwiska. Jest kolejnym widzem na przestrzeni ostatnich kilku, ostatnich kilkunastu dni, który do mnie napisał, E, i, i taki, i taki standardowy, standardowy start rozmowy jest: przepraszam, nie chciałem ci przeszkadzać albo zawracać ci dupy, ale chciałem ci powiedzieć coś ważnego. A ja wtedy zaczynam gadać. Słuchajcie, jeśli wielu z was chce ze mną porozmawiać, mnie jest bardzo łatwo znaleźć. Wyślijcie sobie na grupę facebookową Jakubowski siedemdziesiąt sześć Gadam, bo lubię, albo na mój profil facebookowy, tam możecie do mnie napisać. Ja może nie odpisuję od razu, bo czasami śpię, albo na przykład robię inne rzeczy, nie chcę mówić jakie, ale jestem i, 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 i często rozmawiam z ludźmi i, i lubię ludziom, e, nie, nie chcę używać słowa poświęcać, bo nie poświęcam tego czasu. Ja go, ja go, e, ja go ja korzystam z tego czasu, który mogę spędzać na rozmowach z wami, nawet pisemnych. I no tak, bo jest rozmowa ustna i rozmowa pisemna. <laughs> Nazywa się czat. Dożyliśmy takich czasów. Ale e, fajnie jest z wami rozmawiać. Ja się bardzo wielu rzeczy uczę. Uczę się cały czas od wielu. Słuchajcie, e, wracając do tego, co się dzieje wokół nas, bo teraz się będzie zaostrzało, moi drodzy. Chciałbym tylko powiedzieć, że dla tych świadomych to będą wiedzieli, o czym mówię, dla tych nieświadomych niech sobie przemyślą. Pozostańmy spokojni we własnych sercach. Wyzbądźmy się ego, zarozumialstwa, tego, żeby zawsze mieć rację. Posypmy trochę głowę popiołem, ale może niekoniecznie, albo może przytulmy po prostu tych ludzi, z którymi czasami się kłócimy, bo, bo chcemy mieć rację za wszelką cenę, a nauczyliśmy się tego, żeby, żeby po prostu mieć rację. Każdy, każdy z nas ma przerośnięte ego. Ja, ja, kurwa, ja to dopiero mam przerośnięte ego. Bardzo ciężko mi się z niego wyzwalać od kilku lat już. To nie jest sprawa wczorajszego dnia, tylko kilku ostatnich lat, ale uczę się. Mam nadzieję, że... Ja lubię ten taki mój ulubiony dowcip. I don't do the same mistake more than five times. <laughs> Nie robię tego samego błędu więcej niż pięć razy. Więc, więc jakoś tam do przodu idę. No. Pozostańmy spokojni we własnych sercach. Niech nas nie obchodzi, co się dzieje naokoło. Niech się wali i pali. Zostańmy w domach. Nie mówię tu o kwarantannie na zasadzie stay home, ale zostańmy w domach wśród bliskich. Tam mamy naprawdę oparcie. Chociaż ci ludzie czasami nas wkurwiali. Być może wkurwiali nas dlatego, że ingerowali w ścieżkę, którą sobie wymyśliliśmy. Na przykład tego, tu muszę osiągnąć, to muszę zrobić, wypierdalaj, bo się uczę, wypierdalaj, bo, bo, bo robię karierę, wypierdalaj, bo na chuj ty mi jesteś w ogóle potrzebny, w ogóle za, dlaczego ja za ciebie wyszedłem, nie? Pytanie. Ja sobie takie pytanie ostatnio zadałem. Dlaczego ja wyszedłem za mojego ostatniego męża? Którego już nie ma. Sobie poszedł. W sumie dobrze, że sobie poszedł, bo nie pasowaliśmy do siebie w ogóle. Ja wiem, dlaczego za niego wyszedłem. Nie wiem, czy on wie, dlaczego on za mnie wyszedł, ale obydwoje mieliśmy z tego korzyści. I to nie było małżeństwo, tylko biznes.
Więc jeżeli nie macie nikogo, to może nawet lepiej, bo lepiej nie mieć nikogo, niż być z kimś, komu się sprzedajemy. A no, zabrzmiało ostro, ale to nie chodzi o kurestwo, absolutnie nie, nie. Inna rzecz, no mówię, dzisiaj Hilton obchodzi swoje dwunaste urodziny. To jest istota, to jest zwierzątko, to jest człowiek tak naprawdę, tylko że z uszami, czterema łapami, które, no, to też mam uszy, który, który spędził ze mną całe życie i zawsze wiernie przy boku. Jemu się należy przeogromny szacunek i kurwa pomnik za cierpliwość tak naprawdę. <laughs> Zawsze, zwłaszcza ze mną. Jestem naprawdę okropnym człowiekiem w prywatnych relacjach. W takim sensie, znaczy okropnym, nie, nie jestem zły czy złośliwy, jestem bardzo dobry, ale ja jestem strasznie absorbujący uwagę na przykład. Jestem dużym egocentrykiem, jestem ogromnym. I tym też sobie teraz, yy, właśnie przez te dni ciszy, jak ja to nazywam, czyli tej kwarantanny sobie nad tym pracuję. Polecam, żebyście sami sobie znaleźli swoje własne wady. To jest bolesne, ale opłaca się popracować nad nimi. Tymczasem życzę Wam dobrej nocy i bądźcie dzisiaj w nocy wyjątkowo spokojni. Bardzo Was o to proszę. Zobaczycie, że coraz więcej rzeczy będzie, będzie się nam otwierało. Pierdolnie w nas duża energia słoneczna, tyle Wam tylko powiem. Ale nie przejmujcie się tym absolutnie, pozostańcie po prostu spokojni w sercach. Dobranoc, kochani. Pa.